Drogi krajowej nr 19 w Zabłudowie. Po 8 dniach rolnicy zdecydowali się, że zawieszają protest, ale tylko po to, by za kilka godzin rozpocząć blokadę dróg w Warszawie.
Od rana koło Zabłudowa policjanci dokładnie kontrolują stan techniczny pojazdów i badają trzeźwość kierowców.
Dokumenty zostały sprawdzone. Macie wszystkie wyposażenie pełne. Trzeźwość też jest sprawdzona. Poruszacie Państwo zgodnie z przepisami ruchu drogowego.
Punktualnie o 9:30 około 50 ciągników rusza w kierunku Warszawy. Rolnicy jeszcze mają nadzieję, że uda im się dojść do porozumienia z ministrem rolnictwa Sawickim, a ich postulaty zostaną spełnione.
Liczymy, że przynajmniej część z nich zostanie spełniona tak, że po prostu pozwoli nam to dalej funkcjonować. Bo jeżeli one nie zostaną spełnione, po prostu polskie rolnictwo zginie.
Rolnicy niezmiennie żądają spełnienia ich 12 postulatów, m.in. wypłaty odszkodowań za straty spowodowane przez dziki, odstrzału tych zwierząt i interwencji na rynku mleka i wieprzowiny. Wczoraj doszedł nowy, 13. postulat – dymisja ministra rolnictwa.
Oczekiwania mamy duże. Musi spełnić wszystkie postulaty, inaczej nie wrócimy do domu z pustymi rękoma.
Na razie rolnicy zapowiadają blokadę dróg wjazdowej do Warszawy, ale nie wykluczają, że jeśli zajdzie taka potrzeba, podjadą ciągnikami pod Ministerstwo Rolnictwa.
Zajeżdżamy do Warszawy i jeżeli będzie taka potrzeba, to blokujemy ją z każdej strony. Koledzy wyjechali już ze Stanów, z Łodzi chłopacy wyjechali, z każdej strony sparaliżujemy Warszawę.
W Porosłach blokada Krajowej Ósemki trwa trzeci, już ostatni dzień. Jednak tu z każdą minutą rolników ubywa, bo część z nich także dołącza do rolników jadących z Zabłudowa i zmierza w kierunku Warszawy.
Po zerwaniu rozmów w Ministerstwie Rolnictwa utrudnienia na ekspresówce z Białegostoku do Warszawy potrwają jeszcze do godziny 22, a jutro rano rolnicy przyjadą do Knyszyna, gdzie zablokują drogę krajową nr 65 na trasie z Grajewa do Białegostoku.
Ja apeluję do ministra Sawickiego, żeby w końcu dorósł do tej funkcji, którą pełni. Niech naprawdę swoje ambicje schowa do kieszeni, niech usiądzie. Ta sytuacja naprawdę wymyka się spod kontroli.
Rolnicy zapowiadają, że będą blokować Warszawę, aż minister Sawicki zauważy ich problemy.
Minister już nie ma wyjścia, bo przez rok czasu nas ignorował, rok czasu próbowaliśmy tam sygnalizować te swoje problemy, przez rok czasu nic nie zostało zrobione, nic, kompletnie nic.
Liderzy związków rolniczych zadeklarowali, że jutro w Warszawie nastąpi zaostrzenie protestu. Agnieszka Giełażyn-Sasimowicz, Obiektyw.